Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na ogórki kiszone, takie kanapkowe w plastrach. Umyte ogórki obieram ze skóry. Ważne, żeby je właśnie obierać od strony kwiatu. Z reguły jest to taka szczuplejsza część ogórka, żeby nie były goryczkowate. Obok zauważycie tutaj cebulę na talerzu. Ona jednak nie bierze udziału w tym przepisie. Robię po prostu jednocześnie także ogórki słodko-kwaśne, do których właśnie przyda się cebula. Jedne i drugie pyszne w smaku, bardzo polecam. Przepis pokaże się wkrótce, serdecznie zapraszam. Każdego ogórka po obraniu podzieliłam na połówki, potem na ćwiartki. Tak łatwiej wydrążyć gniazda nasienne. Można je oczywiście zostawić, jednak w tej wersji ogórki będą bardziej jędrne. Wspomniałam na początku, że są to plastry, ale jak widzicie na filmie, są to ćwiartki ogórków z wyciętymi środkami, ale do złudzenia przypominają plastry. I oczywiście potrzeba ich więcej, niż byśmy kładli typowe całe ogórki objętościowo i wagowo, mniej więcej około jednego kilograma na jeden taki słoik. Ale mimo wszystko dosyć gęsto trzeba je ułożyć. Do każdego słoika wsypuję na dno około takiej łyżeczki z brzuszkiem gorczycy białej, trochę kopru, później tego kopru możemy jeszcze dołożyć, kilka kawałków chrzanu, mniej więcej po pół ząbka czosnku takiego większego na słoik, ale oczywiście to jest ilość według uznania. Jeśli chcecie, możecie dodać także cebulę, na pewno to nie zaszkodzi, a może będzie jeszcze lepszy smak. No i zabieram się za układanie ogórków. Najpierw układam je tak pionowo, potem im bliżej wierzchu słoika, tak je trochę zaginam. Staram się, żeby po prostu nie wystawały mi z nad zalewy. Na tym etapie możecie jeszcze dodać inne przyprawy, które Wam odpowiadają. Ja jeszcze tylko dodam do słoików po kilka ziaren pieprzu, tak pięć osiem ziarenek na słoik. Tutaj na filmie pokazuję, ile potrzeba soli do zalewy. Na te trzy słoiki zużyję około dwa litry zalewy i zużyję trzy łyżki soli, co mniej więcej waży około osiemdziesiąt gram. Chodzi o to, żeby zalewa była mocniejsza, no i ogórki nie będą się psuły. A jak zapewne wiecie, ogórki kiszone są najzdrowsze, mają najwięcej wartości i niewiele kalorii. Niech troszeczkę to się wszystko pogotuje, ziele i liście oddadzą swój smak, sól się dobrze rozpuści i taką wrzącą zalewą zalewamy słoiki. Dzięki temu te ogórki nie będą tak kipiały jak przy zalewaniu wodą zimną. Zaraz je dobrze zakręcamy. Zostawiamy mniej więcej w temperaturze pokojowej na około tydzień, potem przenosimy w chłodne, ciemne miejsce. Życzę wszystkim bogatej spiżarni. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.